W zasadzie przygotowania trwały od stycznia 2024 roku, czyli cały rok, ponieważ ciężko jest przygotować podsumowanie oferty bukmacherów w 2 czy 3 tygodnie. Także na bieżąco staraliśmy się sprawdzać, co mają w ofercie. Jeżeli chodzi o to, ile osób było zaangażowanych, to tak naprawdę cała firma. I to od zespołu oczywiście legalnych bukmacherów po marketing, business development oraz tak naprawdę programistów, którzy tworzyli też stronę z nagrodami bukmacherskimi.
Myślę, że przede wszystkim nasza bardzo dobra relacja z naszymi graczami, zarówno ze strony customer service, tak samo tutaj dla mnie, tak jak już wspominałem, jest to personalne wyróżnienie, ponieważ gdzieś tam ja współpracuję z graczami VIP i też cieszę się, że ta nagroda użytkowników trafiła do nas, bo wiem, że moi VIP-owie też głosowali na nas, także myślę, że po prostu te bliskie i dobre relacje pomiędzy nami, bezpośrednio firmą, a naszymi klientami.
Ciężka praca, ale myślę, że w głównej mierze świetny zespół. Mamy naprawdę bardzo dobry, zaangażowany zespół, który każdego dnia wkłada dużo wysiłku. Przemyślana też strategia, no i tak naprawdę ta nagroda jest dla naszego zespołu.
Rywalizacja staje się coraz większa, ale widać tak naprawdę dwa bloki. Mamy tą rywalizację pomiędzy czteroma, pięcioma bukmacherami, które są w czołówce i rzeczywiście oni mocno sobą rywalizują i powstała taki trochę drugi blok bukmacherów, które do tego próbują nadążyć i ta rywalizacja znowu jest troszeczkę między nimi. Mam nadzieję, że to jednak będzie tak, że ten rynek będzie bardziej konkurencyjny w całości, a właśnie będzie mniej podziałów.